Czemu by nie uczynić świata właśnie takim? <clears throat> Czemu by nie tchnąć w świat właśnie magii, wyobraźni? Czemu nie? Mam takie wrażenie, jakby wręcz istniała jakaś siła, której się to nie podoba. A w masowej świadomości. We mnie nawet, w moim umyśle. Jakby było coś, co chce odrzucić ten czar, tą magię, wyobraźnię, duchowość, tą poezję. Opór. Opór. Jakby było coś, co jednak woli, żeby rzeczy były linearne, żeby były ułożone, żeby były logiczne, żeby były zniewolone. A przecież tak jest strasznie nudno po prostu. Cóż to za świat, cóż to za życie. Jednowymiarowe właściwie. Po co się ograniczać do tylko kilku wymiarów, gdy można mieć wszystkie? Rozumiesz? Pewnego dnia ludzkość będzie patrzeć wstecz na rok 2020 i będzie sobie myśleć, ależ wtedy świat był jednowymiarowy. Jak to w ogóle możliwe, że ludzie egzystowali w tak ograniczony sposób? Jej. Ale też na pewno będą myśleć sobie, że był to przełomowy rok. I będą mieć świadomość tego, że właściwie to się już działo, powoli otwierało i że na ziemi byli pionierzy. Tak, byli pionierzy, którzy pomogli otworzyć świadomość, rozszerzyć ją na wielobarwność. No, na pewno tak będzie. 100% przekonany jestem o tym. <laughs> Możliwe, że nawet ja będę to robić. Za 10 lat będę patrzył wstecz na siebie teraz. Będę pamiętał tą chwilę. Idę przez las. Z wrzosem w dłoni.
No. I będę pamiętał, jak pomyślałem sobie właśnie tą myśl, że dlaczego by nie? Dlaczego by nie stworzyć świata, który jest pełen barw, który jest pełen magii, który jest przebogaty, tak, przebogaty, który jest doświadczeniem multimedialnym, zmysłowym, pięknym. Czemuż by nie? <laughs> Jaki ma sens ograniczanie się, gdy można być wielkim? No właśnie. Dokładnie tak. Świetna myśl. Z tą myślą usiądę i sobie posiedzę troszkę. W tym fantastycznym miejscu.